Dzisiaj będzie trochę mniej filmów jakby co, dlatego że jestem chora i dosłownie ciągle śpię albo się źle czuję i nie mam siły nagrywać. Zrobię ten jeden film i nie wiem, czy ten dzisiaj jakikolwiek będzie, ale raczej będzie. Szpital grozy. Oczywiście znowu to jest od tego komentarza, co ostatnio dostałam od tej dziewczyny. W ogóle to wygląda jak... O, muzyka jest bardzo ciekawa, taka, taka zaraz odechciewa się w to grać, bo myślę, że zaraz ci coś na łeb wyskoczy. Ale dobra, może, może się mylę. Yy, Boże, co? Hmm. Będę grała sama, bo mi się nie chce z nikim innym. Tom Scott. Ta muzyka mnie przeraża. W ogóle tu zabudzę się z całą latarką w szpitalu i muszę się wydostać. Ja się boję. Uff, aż się potrząsłam, co jest? Nie wiem, czy to zimna, czy to ze stresu. Chyba z tego i z tego. Ogólnie ciekawostka. On był podpisany jako trzynaście plus. A jak horrory są tak podpisane, to wiadomo jest, że nie jest to żaden zabawny horror. Ja potem będę potrzebować rozgrzewki. Myślę, że sobie właśnie ten... Boję się, ale dobra. Gorzej niż wkrany.
Dobra. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Creepy. I tam to było creepy. Taka w ogóle nie daje jakoś światła dużo. No, można tak. Pomóc. Aaa! Dobra, to było creepy. Ja się boję. Bo pacjent, który nie żyje. Te alimentów chyba nie ma, weźmie moich. Creepy.
A! To było creepy. To było creepy. Boję się, ale dobra. Co to jest? Jakiś wykrywacz kłócek. Jaka znowu karta? Ta karta? Mi rodzice są... A! Dziękuję, horrorze, że mnie znowu... To jest w ogóle... To światło daje. O kurde. Boję się. A! Strzelę się. Coś mi na łeb zaraz wyskoczy, jestem tego pewna. A wtedy dostanę zawału. Co to jest za miejsce? Co wy tu widzicie? Kamery. Ja wiem, jak się kończą w horrorach takie miejsca. Łazienka. Mogę wejść do łazienki? Mogę. Oj. Co to jest? Nieważne. Koszmar. Jaki koszmar znowu? Koszmary będę miała po tej grze chyba. X D. Bo wydarłam się na pół chaty. O! O. Oj.
Znowu trup? Klucz. Najprawdopodobniej potrzebny. Skupienie. Idę się rozglądać. Jakieś puste pomieszczenia, po co one nie były. Jezus Maria! To mnie idę. Ta dziewczyna, która mi to poleciła, miała rację. To jest za straszne dla mnie. Ciekawe, ona najpewniej w to grała. Wiecie o tym. O! Pusto. Gdzie może być klucz? Wow! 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 <laughs> To było creepy, to było, to było za bardzo creepy dla mnie chyba. Tak jakby ktoś tu chodził? Gabinet lekarski, dlaczego to jest trup? Ja się pytam. Part dwa na pięć lajków. Nowa.